Siemanko wszystkim. To tak. Y, ogar jest sprawny już od piątku. Y, dzisiaj wracamy ze szkoły z gumę. Niestety, przy wchodzeniu w zakręt y, spadła mi opona Tutaj widać skutki. Ale niestety, y, jeśli ktoś by był zainteresowany, ogar jest na sprzedanie. Y, zaraz pokażemy, jak odpala. No. Dobra, kranik. No, może załapię.